Witam serdecznie na kanale Majsterkowanie z Pasją. Dzisiaj sobie omówimy to urządzenie. Jest to oscyloskop Fnirsi pięć tysięcy dwanaście H. Cena tego urządzenia jest trochę zróżnicowana. Ja je zakupiłem za około czterysta złotych pół roku temu. Przyszło do mnie w takim etui, dość wygląda solidnie, wraz z instrukcją po angielsku, kablem do ładowania oraz sondą oscyloskopową przystosowaną do stu megaherców. Przepraszam, tak, stu megaherców, dobrze powiedziałem. Tak samo to urządzenie jest do stu megaherców. A więc zakres pomiarowy, tak jak mówiłem, pięćdziesiąt miliwoltów na działkę do dziesięciu woltów na działkę. Maksymalnie może być osiemdziesiąt woltów, jednakże jeżeli przełączymy na sondzie oscyloskopowej na mnożnik razy dziesięć, a tu będzie podzielone razy dziesięć w ustawieniach, to wtedy będziemy mogli mierzyć do osiemset woltów, jednakże nie jest to zalecane moim zdaniem. Kanałowo to jest jednokanałowy oscyloskop, więc tu nie ma dwóch kanałów, jak teraz w większości oscyloskopów tej marki z bieżącego roku, więc to jest trochę starszy model. A więc bateria też tu jest dość mocna, bo po prostu to jest trzy tysiące miliamperogodzin, to starcza na dość długo. osiem godzin pracy bez przerwy, ale to jest ciężko wykorzystać ten prąd, więc bardzo rzadko się je ładuje to urządzenie. Tak samo tutaj jest przycisk przesuwny. Nie jest to po prostu przycisk wciskany, że się automatycznie uruchamia urządzenie, albo po jakimś czasie samo się wyłącza. Więc trzeba też uważać, żeby nie zostać to urządzenie zbyt długo, bo po prostu się samo nie wyłączy. To jest przycisk taki fizyczny, nie że raz przyciśniesz i tyle, więc trzeba to na to zwracać uwagę. Z ładowaniem nie wiem jak to jest, bo to trochę taki mankament. Zanim się to urządzenie rozładuje, to dość dużo czasu zejdzie. A co za tym idzie, nie wiadomo jak to ma przebiegać, bo podkreślam, tu nie ma żadnej diody sygnalizacyjnej, jak ma wyglądać ładowanie, czy jest naładowane urządzenie, czy nie jest naładowane urządzenie. Nie ma tu, nie ma totalnie nigdzie. Tak samo jak kupowałem to urządzenie, nie było żadnej wzmianki na ten temat, nikt tego ani razu nie pokazał, więc na to też trzeba zwracać uwagę. Pamięć jest to dość dobra tutaj w tym urządzeniu, bo możemy zmieścić dwa tysiące screenów, które możemy wykonywać podczas pomiaru. Taki screen jest dość prosty, bo po prostu sobie klikamy ten przycisk Save i wszystko jest zapisane. I to po prostu znajduje się w naszej galerii.
która jest tutaj. dwa tysiące zdjęć, to jest pogrupowane też na po prostu takie, że tak powiem, strony, więc to jest ciekawe. Mamy dostęp tak naprawdę do wszystkiego, co oferuje ten oscyloskop, czyli robimy tak jakby screena i wszystkie informacje, jakie wtedy mógł nam pokazać, tak naprawdę się tu znajdują. Możemy sobie włączyć tą siatkę lub wyłączyć. Tutaj pod przyciskiem F jeden i F dwa mamy podgląd do informacji, które sobie chcemy ustawić. Tak samo fajne to jest, że po prostu jest to tak pogrupowane, bo możemy się poruszać tak naprawdę po stronach. Page minus, page plus, czyli strona do tyłu, strona do przodu, więc tych stron może być dość sporo. Bardzo fajnie działa ten oscyloskop, bo po prostu mamy automatyczną, automatyczny pomiar. Klikamy sobie po prostu guzik i on się sam dostosowuje tak naprawdę do tego przebiegu, co się teraz wyświetla. Ale przejdźmy też do takich bardziej niefajnych spraw, jeśli chodzi o to urządzenie. Kalibracja jest tu strasznie nieintuicyjna, bardzo ciężko ją zrobić, a ja jej szczerze nie zrobiłem, bo trzeba nie wiadomo co kombinować. Tak samo ludzie, co opisują to urządzenie, to widziałem raz, jak gościu powiedział, że pięć tysięcy miliamperogodzin bateria, to jest trzy tysiące miliamperogodzin, więc już trochę lecieli w kulki. Tak samo w ogóle nie pokazywali ani kalibracji, ani ładowania, <clears throat> pokazywali tak naprawdę oczywiste rzeczy, więc ja postaram się ich nie pokazywać. Może przejdźmy sobie po prostu po tym naszym menu. Tutaj mamy nasze zapisane dane. Tu po prostu sobie ustawiamy e, woltażu różne po prostu kategorie, czyli napięcie szczy-, międzyszczytowe, napięcie szczytowe, maksymalne napięcie, minimalne napięcie, średnie napięcie, wartość skuteczna napięcia. No i jest też druga zakładka, tylko że z czasem, i też mamy do ustawienia sobie częstotliwość, okres, szerokość impulsu, szerokość impulsu ujemnego, współczynnik wypełnienia, współczynnik wypełnienia dla części ujemnej. Możemy sobie też ustawić, czy siatka ma być, czy nie ma jej być, ale bez siatki to wygląda okropnie. Naprawdę okropnie wygląda bez siatki, aż się normalnie patrzeć nie da. Ech, to nie pamiętam. To też nie pamiętam. Tak szczerze. Było tu, no to tu będzie. E, kalibracja, no to mówiłem. No i jasność. Ustawiam sobie na najniższy poziom jasności, bo to jarzy w oczy.
Dość fajny też jest tu ten silikonowy holster. Jest naprawdę wykonany dobrze, nic nie śmierdzi, nic się nie klei. Wygląda to całkiem fajnie, przylega, nie ma żadnych luzów, nic nie wypada, więc też to jest na plus. No, jeśli chodzi o ceny, to są też podobne oscyloskopy, które też fajne rzeczy oferują. No, trzeba po prostu chodzić sobie też to w dobrej cenie. Jeśli chodzi o sondę oscyloskopową, to to jest po prostu zwykła sonda. Można sobie to wypiąć. Tutaj. Ech, proszę. Można punktowo sobie sprawdzać te nasze przebiegi. To jest dość spoko, ale rzadko z tego korzystam. Jak byłem w szkole elektronicznej, to sprawdzałem tam z nauczycielem na generatorze i faktycznie to dochodzi do tych stu megaherców. Jednakże tutaj nie mam aż takiego dobrego urządzenia, ale też zrobimy sobie tam parę pomiarów. Użyjemy do tego też urządzenia z tej samej marki. Mówiąc najbardziej dosadnie, czy bym polecił, to nie jestem tego pewien. Jakbym miał ocenić to urządzenie, to bym tak dał z sześć na dziesięć tak naprawdę. Z fajniejszych rzeczy jest też to, że te gniazdo jest tu schowane i po prostu się szybko nie uszkodzi, więc to też jest na plus. Podepnijmy sobie to i zróbmy sobie jakieś tam pseudopomiary. To takie warunki, to podejrzewam, że nikt z Was nie będzie brał pod uwagę. Jeśli chodzi o pomiar automatyczny, to jak widzicie teraz nic nie widać. Klikam sobie guzik. No i on nawet ładnie się dostraja do wszystkiego. Możemy sobie wyświetlić, co tam chcemy, ale po prostu, żeby było widać wszystko, to ustawimy po prostu wszystko, co się da. To, co on oferuje. Dobra. Hmm. Okej, dobra. Nie jest źle. Mamy ładną amplitudę, więc dość fajnie. Woltaż też sobie weźmiemy trochę do góry, ale to urządzenie to tak dużo nie oferuje. Mam na myśli ten generator impulsów w Fnirsi D S O T C trzy. Nie miałem na, nie mam na myśli teraz oscyloskopu. Oscyloskop jest nawet, że dobry, tylko niestety te pomiary nie będą jakieś super. Tak, żeby wam z grubsza pokazać, jak to wygląda.
No i z pomiarów mogę w sumie tyle pokazać. Biorąc pod uwagę cenę, jakość wykonania, to co to urządzenie oferuje, to jest to moim zdaniem dobry wybór dla osoby, która raz na jakiś czas chce zrobić jakieś pomiary, albo po prostu jest osobą początkującą, co chce mieć jakąś tam narzędzie na trochę dłuższy czas, albo urządzenie takie awaryjne, albo nagle wziąć do jakiegoś powiedzmy samochodu, pójść, sprawdzić, czy coś się nie zepsuło. To jest dobre, ale tak do warsztatu tak naprawdę takiego elektronicznego, co się profesjonalnie zajmują naprawami, to byłby to śmiech na sali. A dla, dla osoby takiej, dla osoby takiej jak ja, początkującej, albo po prostu trochę bardziej początkującej, czyli na trochę wyższym poziomie, co już się chce bardziej rozwijać, na dłuższą metę, tak jakby przewodnik po oscyloskopach, to jest to dobry wybór. Aczkolwiek to zależy tak naprawdę od Was, co zdecydujecie.